Troll! Troll! Not me. Who actually talks like that?
Witam. U was też taki upał jak u nas w Kielcach? Straszny żar. Straszny żar. <clears throat> No i pomyślałem, aha, wczoraj w telewizji widziałem, <clears throat> chyba w dzienniku, wiadomościach którychś, nie pamiętam których, widziałem informację o tym, że w trzech miastach w Polsce, w Olsztynie, Wrocławiu i Warszawie, miasto zafundowało <clears throat> swoim mieszkańcom tak zwane kurtyny wodne, czyli coś, co rozpyla wodę, zimną wodę w taką gęstą mgłę, schładza powietrze i jak się w to wejdzie, w tą mgłę, to oczywiście także się można siebie schłodzić, a to, że ciuchy jest mokre, no to one wyschną przecież w ciągu piętnastu do dwudziestu minut na pewno wyschną, dając przy okazji znaczne, przyjemne, znaczne ochłodzenie. I w Kielcach jest coś takiego podobnego, znaczy nie mgła, nie kurtyna wodna, ale na Placu Konstytucji, przy tym nowym parkingu piętrowym jest takie miejsce, gdzie z chodnika tryska do góry no, fontanna zbudowana z takich chyba czterdziestu gejzerów buchających z dołu, oczywiście zimną wodą, nie gorącą. Zimna woda. Ona tam raz jest, ten, ten jest duży, raz mały, raz gruby, grube krople, to jest to tam modyfikowane jakoś. Byłem tam wczoraj, no bardzo przyjemna atmosfera, trochę ta woda szumi, tam gdzie ciuchy mają radochy, bo tam przecież można potem latać, biegać, mokre ciuchy, ale to w taki upał to przecież nie szkodzi. Byłem tam chyba z pół godziny. A chciałem dzisiaj jeszcze pojechać zobaczyć, czy w innych miejscach miasta jest coś, co da chociaż troszkę wytchnienia. I pojechałem raniuteńko dzisiaj na ulicę Pika, no Szczecińską obecnie, basen przy Pika, chociaż to jest stara nazwa i nie ma już tej ulicy. Znaczy ulica jest, tylko nazwa się zmieniła. Wróciła do dawnej nazwy, do Szczecińskiej. I wracając z tego, z tego basenu yy, do domciu, zobaczyłem na Szczecińskiej pod drzewem, na trawniku, na tym tak, takim zieleńcu miejskim, pod drzewem stał koń z taką dużą furą. Pojazd, no konny pojazd, fura to nie, ale taka platforma z ładną żółtą plandeką z napisem na plandece Zieleń Miejska Kielce. Oj, ten koń przypomniał mi historyjkę z, z, z działalności mojej, jeszcze jak szkoliłem mojej szkoły, szkoliłem wtedy panią Basię, taka kobietka, <clears throat> no trochę młodsza, kilka lat ode mnie młodsza, ale to była kobieta z pokolenia moich dziewczyn. No, Przecież ja też się starzeję, ona też się starzeje, więc no, ale pewne, pewne, pewne proporcje jednak dalej istnieją.
E... Aha, i pani Basia. No i pani Basia, taka kobietka, która no, ona mm, mówiła już tak po kielecku, z takim lekkim akcentem podkieleckim, no, takie łoj, to było ciągle łoj, takie coś próbowała, no na egzaminie takie właśnie coś zrobiła i oblała jeden. No zdała za szóstym czy siódmym razem, pamiętam, sześć razy, nie, siódmym razem, bo sześć razy oblewała. Ten piąty raz, czy, czy szósty, czy piąty i szósty przypadek to był bardzo podobny. Oblała na mieście, a przypomnę jeszcze, było to wtedy, kiedy jeszcze egzamin na prawo jazdy, gro rzeczy, rozgrywało się na placu manewrowym. To była główna część egzaminu. Siedem manewrów pamiętam. No, tak jak dzisiaj łuk to był i jest. Było parkowanie skośne, ale na placu manewrowym. Było parkowanie prostopadłe i przodem, i tyłem. Raz, dwa, czyli już cztery manewry. Piąta była koperta. Szóste było zawracanie. I siódme było ruszanie na wzniesieniu z hamulca ręcznego. Siedem tematów, które trzeba było zrobić obok i nie było do dwóch podejść. Każde podejście miała, miałeś zrobić tylko raz i w sposób bezdyskusyjnie dobry. Na kopercie na przykład miało to być ustawienie przy krawężniku, równolegle do krawężnika. No i ta Basia ten plac dawała za każdym razem, natomiast oblewała zawsze na, za mieście. Sześć razy oblewała. No i ten piąty raz czy szósty raz to był taki właśnie z tym koń, a to a propos zagadka. Znasz zwierzę na dwie litery? Basia znała. Kuń. Kuń. No. No kuń. No i Basia już wracała, a miasto było takie króciuteńkie, symboliczne, dziesięć minut, piętnaście minut to była góra. Nie czterdzieści pięć minut, jak dzisiaj się jeździ. pięćdziesiąt minut do godziny jeżdżą. To jest męczące bardzo. No i Basia już wracała z tego miasta, już wjechała z dziewięć wieków Kielc w rondzie, wjechała w lewo w, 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 wówczas manifestu lipcowego. A była to, jest to ulica dwujezdniowa, ale na każdej jezdni są tylko dwa pasy ruchu. I przy prawym krawężniku stał jakiś tam ciężarowy, Basia mówi, jak stała ciężarówka, którą musiała yy, ominąć po lewym pasie. I tak się bałam tego pasa lewego, no ale widzę w lusterku, że z tyłu jest pusto, bo tam czerwone akurat światło w rondzie zatrzymało cały ruch. No lewy pas wolny, więc no kierunkowskaz i powoli na ten pas zjeżdżam. Omijam tą ciężarówkę, już miałam włączyć kierunkowskaz prawy, jak po lewej, po lewej mojej stronie ręce, na trawniku między jezdniami, no stał taki właśnie kuń. Kuń. Jeden, jedyny koń w Kiel, całych Kielcach, na etacie miasta, właśnie w zakładzie, w zakładzie Zieleni Miejskiej. I Basia mówi, jak przejeżdżałam przy lewym krawężniku, to ten koń właśnie stanął, ha, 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 tęba kopytami, Jezus Maria, panie kuń.
Po hamulcach gwałtownie facet egzaminator wyrżnął tu łbem gdzieś w słupek między szybą przednią a drzwiami. W puniaczku rozciął czoło, poszła krew po twarzy na garnitur, na koszulę. Facet się wściekł, pieklił się bardzo. No, był podobno niemiły, ja się nie dziwię, no, niemiły, no bo co wróci jak z wojny, przyjdzie do, do, do wordu pokrwawiony, jakbym dostał wpierdol od baby. No, przecież widać, co się działo. Baba do garów, do prania, do pieluch, pilnować domu, nie do samochodu. Cholera jasna, zabije pani człowieka. No i Basia oblała, oblała niestety. A mi się właśnie przypomniało to, jak to kunia zobaczyłem. Kuń, kuń. A Basia tak mówię, mówiła już takim normalnym językiem po polsku, z mocnym akcentem, no, języka podkieleckiego. Kuń, łoj, o łoj. No właśnie. Jest też jeszcze drugie zwierzę na dwie litery. Łoś. Łoj. No nie wiesz, co to jest łoś? A znasz może miasto na dwie litery? No. Łódź. Łódź. Pisze się przez U z kreską, bo do Łodzi. Bo wymienia się. Łódź. Duże miasto. I tylko dwie litery ma. No. No to na dzisiaj chyba wszystko. Do zobaczyska.
Rolling! I am foxy, you see? And, like, um, and so...